Dzień dobry. Ten pan to kardynał Sarah, jeden z preferati, czyli tych kardynałów, którzy mają największe szanse na zostanie papieżem na nadchodzącym konklawe. W mediach głównego nurtu tak mniej więcej do południa w poniedziałek był niesłychanie wychwalany, a przynajmniej w tych, w których oglądałem. No bo wiecie, czarnoskóry kardynał, czarnoskóry hierarcha kościelny, no to na pewno będzie wspierał imigrację, na pewno będzie postępowy, na pewno będzie bardzo mocno lewicowy, no i przede wszystkim będzie apelował do katolików w Europie, żeby przyjmowali zupełnie obcych kulturowo ludzi i nazywali ich uchodźcami, no bo przecież on jest czarnoskóry, no to oczywiste, że tak będzie. Ale już w poniedziałek w godzinach popołudniowych się pozmieniało. Zaczęli po tym kardynale Sarah bardzo mocno jeździć, że on jest taki zły, że taki niedobry. Co się stało? Odkryto, że ma kontrowersyjne poglądy, tak mówią w mediach głównego nurtu. Ja bym bardziej powiedział, że ma te poglądy konserwatywne. I nie, nie chodzi o to, że kardynał Sarah nie chce, żeby ludzie po rozwodzie mogli yy, dostawać komunię świętą, albo żeby tej komunii świętej nie można było udzielać na rękę. I choć kardynał Sarah też mówi takie rzeczy, ale uwierzcie, mam wrażenie, że to, o co chodzi tym mediom, które tak nagle kardynała Saraha gnoją, to to, co on mówi na temat imigrantów. Wiecie, on, facet, który urodził się w Afryce, daje bardzo ciekawe świadectwo na temat tego, czy my rzeczywiście tych ludzi z Afryki powinniśmy wpuszczać. Więcej na ten temat na moim kanale YouTube wideoprezentacje. Tam znajduje się vlog, którego miniaturka wygląda tak, a tytuł tego vloga to Następny papież będzie czarnoskóry? Znak zapytania. Media go chwaliły, a teraz hejtują. Oto dlaczego. To jest wywiad z studentem teologii, bodajże do piątego roku. Doszedł i rozmawiamy tam sobie na temat tego, co ten kardynał Sarah rzeczywiście sobą reprezentuje, jakie poglądy głosi, do czego namawia, a przed czym przestrzega i czego mówi, że być nie może. I zapraszam. Wejdź na mój kanał YouTube wideoprezentację, tam odwiedź stronę główną i odszukaj ten materiał. On jest z wtorku dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli bardzo świeży, z godziny szóstej trzydzieści rano. Materiał jest długi, bo to jest wywiad, on trwa godzinę dwadzieścia minut, ale drodzy Państwo, dowiecie się tam o bardzo wielu bardzo ciekawych rzeczach. I to z wywiadu z człowiekiem, który no, zna Kościół katolicki od strony naukowej. W końcu student teologii, bodajże do piątego roku doszedł. Pozdrawiam, drodzy Państwo, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!